W ciągu jednego roku cztery i pół tysiąca mężczyzn w Polsce odebrało sobie życie. To aż osiemdziesiąt pięć procent wszystkich samobójstw. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego? Bo chłopaki nie płaczą? Bo musisz być twardy? Bo proszenie o pomoc to słabość? A może dlatego, że twoja wartość zależy od tego, co osiągnąłeś? Statusu samochodu, którym jeździsz lub pieniędzy na koncie? To jest pułapka. Według wielu psychologów i aktywistów, takich jak Tony Porter, to zjawisko nazywa się męskie pudełko. I właśnie przez nie. Wielu z nas każdego dnia zakłada maski, pod którymi ukrywa swoje głębokie problemy. Udajemy, że wszystko jest w porządku, gdy tak nie jest, ale pamiętaj, to może być twój brat, ojciec, przyjaciel. To możesz być również i ty. Dlatego mam dla ciebie wielką prośbę. Przestańmy się bać. Zacznijmy rozmawiać. Mądry człowiek powiedział kiedyś: prawdziwa siła nie polega na udawaniu, że wszystko jest w porządku, gdy tak nie